Marcin Konopacki, Telewizja Imperium. Byliśmy świadkami wydarzenia ślubowania oraz wyzwolenia uczniów w cechu rzemiosł różnych Gliwicach. Zobaczcie, jak to wyglądało.
Nasza organizacja jest jedną z większych na Śląsku, jak również w kraju. Zwracam się teraz do młodzieży, którzy podjęli decyzję nauki w zawodach rzemieślniczych. Uważam, że to jest bardzo dobry kierunek, nie umniejszając innym szkołom, czy też licea, kto podjął decyzję w liceum, czy w innych technikach. Z jakiego powodu uważam, że to jest dobry kierunek? Bo to jest pierwszy etap w waszym życiu po szkole podstawowej, kiedy podejmujecie, podjęliście już decyzję o nau- nauce w różnych zawodach.
Marcin Konopacki, Telewizja Imperium. Dzisiaj mamy przyjemność rozmawiać z...
Wiesławem Jabłońskim, dyrektorem Cechu Rzemiosł Różnych i Przedsiębiorczości w Gliwicach.
Dzisiaj wydarzyło się wielkie święto. Co dokładnie?
To znaczy tak od jakiegoś czasu organizujemy dla młodzieży, która rozpoczyna naukę w szkołach branżowych pierwszego stopnia, naukę w zawodach rzemieślniczych, ślubowanie rzemieślnicze. Poprzez to jest taki akt przyjęcia tej młodzieży do społeczności rzemieślniczej, bo ona będzie przez okres trzyletni kontynuować tą naukę zawodu rzemieślniczego, a następnie no, po tych trzech latach przystąpi do egzaminu kwalifikacyjnego. I tu przechodzimy do drugiej części tej naszej uroczystości, bo dzisiaj po raz pierwszy od niepamiętnych lat w cechu zorganizowaliśmy wyzwolenie rzemieślnicze. To znaczy się dla absolwentów już szkół branżowych pierwszego stopnia, którzy zdali najlepiej egzaminy czeladnicze, oficjalnie przyjęliśmy już do rzemiosła te osoby, które mają kwalifikacje rzemieślnicze w postaci czeladnika.
Czyli mogę rozumieć, że wyzwolenie, wyzwolenie dostali ci, którzy zdali egzamin i mogą już pracować w zawodzie?
Tak, tak, panie redaktorze, to są osoby, które już mają kwalifikacje mhm. państwowe w postaci nadania tytułu czeladnika mhm. i to jest e, zastrzeżony, czeladnik jest zastrzeżony dla e, rzemiosła i to uprawnia już do wykonywania samodzielnie swojego zawodu.
Wspomniał pan, że to ślubowanie to jest e, zaproszenie nowych uczniów do tej społeczności cechu, a rzeczywiście ten cech społecznością stoi.
Tak, tak, no jesteśmy w bieżącym roku mamy osiemdziesiąt lat działalności, przez te lata osiemdziesiąt, no przewinęło się dużo tej młodzieży w, przez cech, gdzie cech sprawuje nadzór nad kształceniem rzemieślniczym. Taka skromna liczba, ponad osiemnaście tysięcy sześćset osób, z tego około siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent uzyskało kwalifikacje rzemieślnicze. W związku z tym mamy się czym pochwalić, bo to jest około, my zakładamy około siedemnastu tysięcy ludzi. Wyszło z, pona, z zakładów rzemieślniczych z tytułem czeladnika i wykonuje ten zawód w Polsce bądź za granicą.
Jest to ogrom, ale to nie tylko uczniowie są tutaj ważni, ale też i przedsiębiorcy, którzy na pewno mają ogromny wpływ na przyszłych czeladników.
Tak, to jest proces trzyletni kształcenia w zawodzie i odbywa się na podstawie umowy o pracę. I tu jest taka odmienność od y, tradycyjnego systemu kształcenia, bo ta nauka odbywa się na podstawie umowy o pracę w celu przygotowania zawodowego. Ten młody człowiek czternasto-piętnastoletni z chwilą wybrania szkoły branżowej pierwszego stopnia i podpisania umowy staje się młodocianym pracownikiem. Przez ten okres trzyletni on ma wynagrodzenie wypłacane przez pracodawcę. Okres ten trzyletni liczy się dodatkowo do stażu pracy. W związku z tym taki czternasto-piętnastolatek nie zdaje sobie sprawy. Ale jak się będzie zbliżać ta osoba do uzyskania wieku emerytalnego, no teraz mamy sześćdziesiąt kobiety, a sześćdziesiąt pięć mężczyźni, to czasami ten miesiąc jest ważny, a tutaj już mają na dzień dobry trzyletni zapas.
Nie dość, że przy wieku emerytalnym to ma znaczenie, ale przy samym wejściu już w dorosłe życie, te trzy lata, no już jest praktycznie go, tak, doświadczenie zawodowe, jest praktycznie gotowym pracownikiem.
Tak, to jest właśnie y, ta przedsiębiorcy mają możliwość poznania tych osób, y, ocenienia ich, czy oni mają predyspozycję, czy są zaangażowani w tą naukę i w większości tak się to odbywa.
I te osoby najlepiej zdają egzamin i w większości zostają w tych zakładach macierzystych, którzy się uczyli, bo wiadomo, na rynek pracy wiadomo jest taki, jaki jest. Osoby starsze, którzy nabywają już prawa emerytalne, przechodzą na te zasłużone emerytury, a młodych brakuje. W związku z tym jest rotacja w zakładach naszych poprzez właśnie tych młodych uczących się w naszych zakładach rzemieślników.
To bardzo dobrze, że młodzi ludzie mają tą okazję nabywać doświadczenie, nabywać tej wiedzy zawodowej. No i to tak naprawdę wszystko dzięki cechu rzemiosł różnych i rzemieślniczych. Bardzo dziękujemy.
Bardzo proszę.
I nic nie mówisz, a każdy dobrze wie, że nie śpisz, gdy zapada zmrok.
Uroczyście przyrzekam terminować w rzemiośle przez trzy roki,
To
Terminować w rzemiośle przez trzy roki.
godnie reprezentować scholarum swoje,
Godnie
I nic nie mówisz,
tudzież śląską brać rzemieślniczą.
że nie śpisz, gdy zapada zmrok. Nie wiesz, kiedy zrobić krok. Powiedz, jak to jest.
Oj, dzisiaj piękna uroczystość, ślubowanie rzemieślnicze uczniów pierwszych klas szkół branżowych i było tak zwane wyzwolenie uczniów, którzy zdali egzamin czeladniczy i to była taka tradycja, która przed wiekami była, żeby tak zwane wyzwolenie e, ucznia. I więc to było pasowanie na już czeladnika i jest on już w tej chwili takim prawowitym czeladnikiem, pracownikiem.
Właśnie e, dotknę tego wyzwolenia, bo rzeczywiście niecodziennie się słyszy o wyzwoleniu jako takim przyjęciu młode, młodocianego pracownika już w zawód.
No tak, ponieważ tak jak powiedziałem, to już wiekowa tradycja, bo mm. rzemiosło to jest tradycja i nowoczesność. Mm. Chcemy też przybliżyć to rzemiosło dla młodzieży, bo wiele zawodów zniknęło z rynku, wiele pozostało i jeszcze sporo pozostało i sporo jest do, do, do pracy, do, do tego, żeby kształcić tą młodzież, żeby pewne usługi wykonywała, bo nie tylko sztuczna inteligencja nam wejdzie i, i co? No, no sztuczna inteligencja nam nie załatwi bochenka chleba, no, tylko musi to być piekarz.
No właśnie i w tym świecie, gdzie ta sztuczna inteligencja między innymi sprawia, że życie nam ułatwia, to też rozleniwia trochę i tacy czeladnicy, tacy fachowcy są potrzebni.
I jak najbardziej, to ja bym powiedział więcej, że może nie rozleniwia, ale utrudnia nawet bym powiedział, ponieważ, mm. ponieważ no, no pewne rzeczy trzeba wykonać praktycznie, a nie tylko teoretycznie, bo czasami wydaje nam się, że no, kliknę, nacisnę w lewo, w prawo mhm. przycisk i już mam wszystko gotowe. Nie, to nie do końca tak, tak to wygląda. W niektórych zawodach oczywiście, że tak, no, na to, natomiast w praktyce no, trzeba nauczyć się tego zawodu.
Czyli ten czeladnik po tym wyzwoleniu praktycznie jest już gotowym pracownikiem w zawodzie.
Tak, jest gotowym w zawodzie, natomiast tak jak tutaj już też było podkreślane, no dobrze by było, że kontynuować, bo trzy lata to troszkę za mało na to, żeby już wykształcić się tak w stu procentach, ale może w tym czasie po ukończeniu, po zdaniu tego egzaminu czeladniczego można bardziej doświadczyć na własnej skórze, jak można dalej pielęgnować, jak coś nowego wymyśleć. Także to jest zawod, zawody rzemieślnicze, to są zawody artystyczne, bym powiedział.
E, tutaj zadam pytanie też, bo rzeczywiście jak ktoś już dostanie tego czeladnika, czy nie często się zdarza, że ta osoba zmieni zawód, a przynajmniej inne rzemiosło?
Zdarza się. Ja na przykład zostałem cukiernikiem w latach siedemdziesiątych, ale w latach dziewięćdziesiątych zdobyłem tytuł mistrza piekarskiego, także prowadziłem i cukiernię, i piekarnię. Także to właśnie nabywa się podczas już ukształtowania wtedy, kiedy jak już jestem czeladnikiem, no to myślę o poszerzeniu tej, tej mojej wiedzy. Także jeśli chodzi o może z innej branży na branżę, no też, no bo pewne upodobania się zmieniają, pewne upodobania klientów się zmieniają, no to też można, powiedzmy, się przekształcić, no ale praktyka ta przedsiębiorczości już istnieje.
Z kim mam przyjemność?
Arkadiusz Nowak, prowadzę zakład piekarniczo-cukierniczy tutaj w powiecie gliwickim, to są Paniówki, a tutaj jest mój uczeń Kacper Sobol, który z wyróżnieniem zdobył czeladnika w zawodzie piekarz. No, u nas w zakładzie się uczył, w szkole, w szkole w, w Knurowie z wyróżnieniem, z czerwonym paskiem. No, ukończył, także jeden z najlepszych, jak nie najlepszy uczeń.
Z tego tytułu, szanowni państwo, zarząd cechu decyzją swoją uchwałą wyróżnił Kacpra nagrodą rzeczową.
No właśnie widzieliśmy, że dostał wyróżnienie jako osoba z najwyższymi wynikami. To jest, korzystam z okazji, jak wyglądała od państwa strony nauka takiego przyszłego czeladnika?
No od razu, od razu, no nie, nie na głęboką wodę, ale do tego żeśmy stopniowo dążyli, żeby rzucić go na głęboką wodę, żeby go nauczyć jak najlepszego fachu, jak najlepszego rzemiosła w tym zawodzie, no i żeby się rozwijał, no i to się nam udało, że chce się chłopak rozwijać do dnia dzisiejszego i jeszcze dalej. Jeszcze próbuje swoich sił w technikum, jeszcze, no i tak dalej, i tak dalej. I my go do tego próbujemy jak najbardziej zachęcić.
Jak wygląda ta współpraca z cechem wobec przyszłych czeladników? Jak się państwo kontaktują? Jak to wygląda u państwa?
Kontaktujemy się, no jak w dzisiejszych czasach, mailowo, es em esowo, telefonicznie, jak już trzeba. No i bardzo dobrze się współpraca układa tutaj, no. Jak mówię, nie jest to tak jakieś tam y, bardzo daleko, można podjechać, porozmawiać. Miła obsługa, uprzejmość ze strony cechu, pana dyrektora, jak i tutaj pracownic.
A ta współpraca z cechem rzeczywiście ona przynosi owoce, bo czy zdarzyło się taka sytuacja, że praktykant został pracownikiem?
No tutaj jest taki pierwszy przykład, który przymierzamy się do tego, że chcemy, żeby został tym pracownikiem.
Super, czy rzeczywiście te wyniki współpracy są? A teraz zapytam się ciebie, jak wyglądała z twojej perspektywy ta współpraca?
Dobrze.
A powiedz mi dokładniej, jak wyglądał właśnie proces samego początku, jak wtedy się czułeś, jakie pierwsze zadanie dostałeś i po jakie potem dostawałeś?
No to pierwsze, no to oczywiście blachy, no. To podstawa, trzeba zacząć od blach. Jak się zrobi blachy, no to potem można robić dalej. No, ja wiem, no na przykład przesiać mąkę, no surowce do kołoczków poszykować, marmolady, potopić tłuszcze różnego rodzaju, no i tak dalej, nie? Piece poszykować, poodkurzać i porządek. I oczywiście, jak to się wspomina, porządek, no.
Czy wyobrażałeś sobie, jak zacząłeś się uczyć, że będziesz w ogóle w taki sposób pracował?
Nie.
Nie? Dlaczego?
No. No bo tak nie wiedziałem, że takie aż tak będzie wyróżnione, no. Nie było mi nauka, nie jest jakoś mi ciężko w nim przychodzi, no to <laughs> jakoś tak to wyszło, no. Chyba naturalnie.
Powiedz mi, słyszałem właśnie teraz, że możesz zostać właśnie przyszłym pracownikiem, czyli rzeczywiście ten fach ci się spodobał?
No tak, ale to jednak nie jest to, wolałbym te cukiernictwo, no. No tak, tak.
Ale czy je, wydaje ci się, że jednak to, co się nauczyłeś, przyda ci się w przyszłości?
Przydać mi się przyda, no ale po prostu bardziej wiąże swoją przyszłość z cukiernictwem, no.
A jak wspominasz w sumie te trzy lata nauki? Dzisiaj już jesteś wyzwolonym czeladnikiem. A jak to, pamiętasz, jak to było trzy lata temu?
No jak to w życiu, raz gorzej, raz lepiej, raz z górki, raz pod górkę, no. No ale ogólnie było dobrze, no. Myślę, że było dobrze.
To dobrze, to jeszcze tutaj wrócę do pana. Czy pan by chciał jeszcze więcej takich uczniów, przyszłych czeladników w swojej firmie?
No takiego jak Kaspra, no, to na pewno tak. No. No wiadomo, raz jest pod górkę, raz z górki, no są różne, ale ogólnie no, muszę wystawić ocenę bardzo dobrej, że no, i na takich ludziach właśnie zależy tutaj teraz. No myślę, jak w dzisiejszym yy, No, bezrobocia nie ma, fachowcy są po, poszukiwani, no wiadomo, jacy są ludzie. No, tak jak tutaj pan starszy czy pan dyrektor, a pan dyrektor cechu z Rybnika wspomniał, że teraz jest rynek y, pracownika. Rynek pracownika, pracownik ma wymagania, no ale żeby pracownik miał te wymagania, to też musi od siebie coś pokazać. Trochę i samodzielności, i, i, i tak dalej, nie? No tak, także tacy ludzie są potrzebni.
Powiedz, jak to jest, że nie słyszysz mnie i nic nie mówisz, a każdy dobrze wie, że nie śpisz, gdy zapada zmrok i nie wiesz, kiedy zrobić krok. Powiedz, jak to jest.